No, ale tutaj zdecydowanie się śpieszymy. Zostało nam raptem pięć minut do celu. No i oczywiście cała masa niebezpieczeństw, które możemy tutaj spotkać w lesie. No i oczywiście nie tylko. Słyszymy coś w stylu strzałów. Nie wiem, czy się tutaj na tę chwilę zatrzymie.
No, can't stop. No time for them.
Jak jest, skończy im się czas, więc my nie możemy się zatrzymać. Biegniemy bokiem. Mhm. Jednak e, są wybuchające i jest to dla nas bardzo duże zagrożenie. Pozostało nam cztery minuty. Kwestia, jak daleko i czy zdążymy.
I ain't gonna end up skewered on an
Jak my się nie zauważyliśmy, nie mam pojęcia. Ale no się nie dostrzegliśmy. O, to już miałeś pecha. Trzy minuty do celu. Jak daleko jesteśmy? Tego nie powiem. Ale pójdziemy górą, jeśli to jest oczywiście możliwe. Chyba idę nie w tą stronę. Aha, tak, tak się składa, że idziemy nie w tą stronę. No ale już chyba jesteśmy niemal na miejscu. Dym jest coraz bardziej wyrazisty. Widzimy już płomienie. Do końca czasu dwie minuty nam pozostały.
Come on.
Mamy to. Zdążyliśmy.
Damn it! How'd they find this place? It's not on any of their patrol routes.
They're looking for us now.
Okay. You'll be fine. All right?
Nie ma maski.
Listen to me. You'll be fine.
Yeah. Have you seen one of these before?
Uh, no.
Don't worry. It's easy. We'll have more on us soon.
I need to stabilize him.
Don't take too long. There's an oil refinery ahead. I'll make sure the R D A come running to it. Keep them off Alman Hajir till then. You can handle this. I'll be quick.
Ok, czyli dostaliśmy tutaj nową broń.
I see more soldiers coming. Be ready.
What? Where?
Breathe. Use your surroundings. Look for openings. The humans will stumble into your traps.
A więc mamy procolaskę. Możemy ją tutaj wykorzystać do rozmieszczenia bomb, czy też innych elementów. Oczywiście ja sobie powiedzmy umieszczę w tym momencie takie cztery bomby. Czy możemy sobie wykonać? A, potrzebujemy części zamienne. Cztery sztuki. Czy inne możemy wyprodukować? Możemy inne również wyprodukować, ale to się rozkładają? Nie, dobra. Okej, trochę dalej, że... Wow! Oj. Piękne trafienie, choć nie widzieliśmy celu. Udało nam się tutaj wroga mm, ustrzelić. To jeszcze oczywiście nie koniec. Kolejne jednostki. No i co teraz? Nie mamy odpowiedniego ładunku? Przełączamy się. O, coś już za chwilę tutaj możemy dostać jakiegoś mecha. No o tym mówiłem, mamy tutaj szturmowca.
I tutaj się wyprztykałem ze strzał. Gdzie on biega? Tu biega. Robimy mu niespodziankę, czy nie da rady? No dalej, podejdź bliżej. No bo uciekniemy my wyżej. Zobaczcie, nie chce wejść, nie chce wejść. Oj, pięknie się wpakował. No to właśnie nam chodziło.
I think that might be it.
I'm not done here yet. Hajir's still bleeding. It's... It's too much. I need a medical kit. There's stores nearby. Emergency supplies in case...
I'll find it. Just hang on.
No więc mamy modyfikację pasa. A my musimy Almie pomóc. Pozostał czas cztery minuty. Zdobądź środki medyczne od Almy. Wchodzimy do środka. Tak jest, możemy wejść.
Alma, I found the supplies. I'll be right there.
No, zdobyliśmy w tym momencie karabin szturmowy, o który myślę, że może nam się tutaj w dalszej części rozgrywki oczywiście jak najbardziej przydać. A my zobaczymy, czy możemy coś tutaj zeskanować. Nic nie widzę. Ale wow.
So, there's another Na'vi here.
Mhm.
They're helping me.
Good. Explosives are done. That should be enough to distract the rest. Make sure the camp is clear.
Kurczę, tam są kolejne jednostki. Oj, piękne trafienie. Czy jeszcze ktoś tutaj przyleci, by nas zaskoczyć? Czy niekoniecznie? Sprawdzamy. Teren, nie ma nikogo więcej. Więc zejdźmy na dół. Do Almy, by jej pomóc.
They had plenty of amp suits. More than I've seen around here before. One of Mercer's favorite toys. You were always quick. I'm sorry you had to face them alone.
I wasn't alone. Sutlek distracted them. And did you see that Na'vi?
Ikran are fierce and very protective of their riders. An R D A Scorpion is no match for them.
Na'vi, Dreamwalker and human, fighting the Sky People alone. You are very brave.
That was amazing. The way you took out that thing. Thank you.
Wait. You have the mark. You are Sarentu, the storytellers, bringers of peace. My father said your clan disappeared years ago. We thought you were dead.
The Sarentu spirit is not so easy to kill.
I had hoped to find the resistance here, but Sarentu. I am Itua, Sahe of the Aranahe.
I knew your mother. I'm sorry.
Our home suffers too. The Sky People grow bolder and the land falters under their feet. And yet, my people, our home tree, we are not warriors, but war has come. My father still needs convincing, but he knew the Sarentu. He will listen to you. He must.
I need to get them back. The others. They should know what happened here.
Of course, I'll help with your wounded. My home tree isn't far from here. Tell them I sent you. But not all see as I do, so please don't mention my part in this. May your spirit soar with the currents of the wind.
Sutlek, another Na'vi showed up to help.
A więc misja Przeistoczenie
Etua, from the Aranahe clan. She asked me to visit her home tree.
dobiega w tym momencie końca.
Maybe more Na'vi will join us now.
Not likely. I tried before. It did not go so well. Their leader, Kanat, practically threw me out. He is not easily swayed.
He's not afraid of the R D A?
Rather, They have already caused him great sorrow. He will protect his people from further suffering. That I can understand. The Aranahe are normally united in all things, but the war has sparked some friction. Many will close their eyes to an uneasy truth. But Osarentu may help them see.
No i przed nami misja Klan Aranahe. Poznaliśmy Etuę Sahi klanu, do którego będziemy się kierować, czyli będziemy szli w stronę domowego drzewa. Zanim jednak tam ruszymy, słuchajcie, mamy tutaj chyba troszkę ulepszeń, które w tym momencie udało nam się pozyskać. Między innymi mamy tutaj modyfikację do pasa, obrażenia przeciwko Z P Z, pięć procent, energia pięć procent, także nieważne co my tutaj wybierzemy, to i tak mamy w tym przypadku pięć procent. Co do broni, broń jest tutaj nowym elementem, ale tak naprawdę nie ma żadnej modyfikacji. Jeszcze nie mamy żadnej modyfikacji do broni, ale za to do łuku już mamy pierwsze modyfikacje i mamy tutaj chwyt, chwyt łowcy. Mamy tutaj chwyt obrażenia przy trafieniu w słabe punkty osiem procent. No i jak widać, zmierzamy do siły bojowej na czwarty poziom. My tutaj jeszcze oczywiście punkty umiejętności, które mamy. Mamy tutaj łowcę i mamy mm, cienisty łowca. Gdy kucasz, poruszasz się szybciej i trudniej cię wykryć. I myślę, że jak najbardziej ta umiejętność nam tutaj się w rozgrywce przyda. No i tutaj mamy jeszcze coś takiego jak e, wspomnienie wytwórcy. No i tutaj mamy premia uzyskiwana po zjedzeniu posiłku, trwają o dwadzieścia pięć procent dłużej. Jak najbardziej te premie nam się tutaj przydadzą. Tutaj jeszcze mamy oczywiście dwanaście umiejętności, czyli tutaj mamy te sadzonki z drzewem Navi. Tak to wygląda. Tutaj jeszcze jest jakaś mina, którą mam oczywiście zamiar podnieść, bo skoro możemy ją podnieść, to my ją sobie ją weźmiemy, bo ta eksplodowała, więc jej nie podniesiemy. Dobrze, ja myślę, że na tą chwilę sobie ten odcinek oczywiście zakończymy, a my widzimy się już niebawem, gdzie będziemy się kierować w tamtą stronę, żeby to dobrze pokazać. No to naprawdę stąd świetnie widać. Będziemy się kierować w stronę właśnie domowego drzewa. Póki co z mojej strony to wszystko. Cześć i czołem.